Jest nad morzem takie miejsce, które darzę wyjątkową miłością. Są tam piękne, piaszczyste plaże, jest też mała, malownicza rzeczka, która wpada do morza.
Take a train ride just to see you.
Jest tam również przepiękne i niesamowicie bogate w ryby jezioro, na którym już nie raz złowiłem metrowego szczupaka. Ta opowieść będzie jednak o rzece. O rzece, która łączy to szczupakowe jezioro z morzem. O rzece, która niegdyś kilometrami ciągnęła się przez rezerwat przyrody i była schronieniem dla wielu medalowych ryb. Pamiętam, jako dzieciak brałem maskę, fajkę i całymi godzinami spływałem tą rzeką, zaglądając pod korzenie, nurkując do dołków, oglądając szczupaki, okonie, wielkie klenie, węgorze. No tam jest od groma tej ryby. I to wszystko, całe to życie podwodne jest tam przepiękne.
I love you.
Tym razem maskę i fajkę odkładam na bok. Przygotowuję belly boata na wyprawę, jakiej jeszcze nigdy nie przeżyłem. Teraz to wszystko, oczywiście bez brzdąca, muszę wsadzić do tego worka, żeby dojść nad rzekę, bo inaczej nie dojdę. Mam ponad kilometr, mam chyba 1,5 albo 2 kilometry do przejścia. Z belly, ze sprzętem, z wędką, ze śpiochami. Zobaczymy, tak naprawdę przetestujemy mobilność belly boata. Plan jest bardzo prosty. Wstaję 2 godziny przed wschodem słońca, zabieram całe belly, cały mój sprzęt na plecy i ruszam w górę rzeki i będę szedł aż do wschodu słońca i tak, żeby wraz ze wschodem się zwodować i zacząć moją przygodę. Udało mi się wszystko spakować, nie wiem ile to waży, ale myślę, że sporo. Doczepiłem płetwy. To, co mnie mocno obciąża, to kotwica, bo wziąłem kotwicę. I do tego jeszcze to, co mnie martwi, to to, że nie mam wody ani prowiantu żadnego. Prowiant sobie oleję, ale wodę albo kawkę to bym kurde wziął, więc chyba po prostu będę musiał mieć jeszcze w łapie to. Ten niepozornie wyglądający plecak waży 11,5 kilo i do tego jest strasznie niewygodny do noszenia. No dobrze, myślę, że pora zacząć przygodę. Wstałem, zebrałem się, zrobiłem sobie kawkę, mam wędkę, mam mega, mega ciężki worek z bellyboatem i idę nad wodę. Przede mną jakaś godzina, półtorej marszu. Nie wiem, czy dam radę, bo ten worek jest przeokrutnie ciężki. Zobaczymy, dokąd dojdę, tam się zwoduję.
Strasznie się cieszę. Tak długo czekałem na taki wypad. Planowałem go, może nie planowałem, ale miałem go w głowie już od dawna, dawna. Szczerze mówiąc, planowałem go od razu zacząć na Wiśle, ale się trafiła okazja zacząć od mniejszej rzeki. Się jaram jeszcze bardziej. Jak to się uda i wypali, i jak gdyby nie będzie jakichś złych wspomnień i dużej porażki, to na pewno już następny jest Wisła i Bug. Ach, bo takie przygody się strasznie podobają. A przy okazji sprawdzam, na ile ten belly boat jest mobilny, czyli to, o co w nim chodzi. Myślę, że po tym wypadzie będę wiedział, czego jest za dużo. Trochę jeszcze nie wiem, jaki jest plan, co będę łowił, w sensie mam trochę przynęt szczupakowych, takich małych. Mam kilka przynęt typowo okoniowych i mam jedno pudełko kleniowe, bo tu są przeogromne klenie. Myślę, że takie 50-60 klenia można spokojnie liczyć, bo nie ma go jak łowić, nie ma go jak podejść z brzegu. Kompletnie, ja parę lat próbowałem, nigdy mi się nie udało. Będę próbował, zobaczymy, jak będzie woda wyglądała. Może to mi coś podpowie, jak łowić. Jestem mniej więcej w połowie drogi. Już widzę, słoneczko zaczyna się podnosić, jest coraz jaśniej. Tam za drzewami jest rzeka. Idę sobie takim wałem wzdłuż tej rzeki. Powiem wam, że ten belly boat boli, boli. Ciężki jest w dym. Z każdym krokiem coraz cięższy. Myślę, że dojdę, na szczęście myślę, że dojdę, natomiast plecy do mnie przez 2 dni bolały. Jak spłynę, to ten belly boat będzie 2 razy cięższy, bo będzie mokry. Mam co prawda dużo mniej do przejścia, ale jednak. I myślę, że to będzie wyzwanie dopiero, żeby po całym tym spacerze teraz, po spłynięciu na takiego zmęczonego, jeszcze nie mam wody, mam tylko kawę i puszkę coli, bo nie chciałem brać jeszcze wielkiej butli wody. Dojść ten ostatni kawałek. Szczerze, to będzie wyzwanie tego dnia. Ale czego się nie robi dla zajawki? Płynie sobie, ale kawał bobra. Ale to wszystko obżar, skubaniec. Całe drzewo poobgryzał. No, trochę jest tu podcięte, ale to wszystko też poobgryzane jest przez niego. To za ziom. Chyba nie byłbym sobą, jakbym nie wszedł i nie sprawdził. Może być ładny timelapse z tego. Tylko nie wiem, czy to nie jest zamknięte, bo wygląda na Mocno odświeżoną. No ale do odważnych świat należy. Każda rzecz, którą spotkałem na swojej drodze, czy to bóbr, który wskoczył do kanału, czy ambona, czy cokolwiek innego, przyciągało moją uwagę. Miałem tyle pozytywnej energii w sobie, byłem tak zafascynowany wszystkim, co mnie otacza. Zwykle na rybach, okej, też to występuje, ale nie w takim natężeniu. Ja tu czułem taki zew przygody i już myślałem, że w ogóle nie dojdę do tego miejsca, gdzie mam się wodować, bo co chwila coś, a to właśnie bóbr, a to ambona. Co chwila coś mnie rozkojarzało i zamiast iść, to się zatrzymywałem i robiłem kolejne przystanki. W takiej ambonie to jeszcze nie byłem, że są specjalne klapki na sznurku montowane do zamykania. Kozak, jest ławeczka ruchoma, żeby sobie dostosować. No naprawdę ktoś się postarał, ktoś się postarał. I nawet jest taka styropianowa mata, żeby było chyba miękko i ciepło. Byleby się nie spierniczyć teraz. Ziemia. Dobra. Taka krótka przerwa, plecy trochę odpoczęły. Mogę śmigać dalej. Widoki nie były jakieś powalające. Może jakbym trochę wyczekał na ten wschód słońca, który się tutaj czai za mną, to by było lepiej. Widziałem kawałek rzeki. Jest fajnie. Myślę, że już niewiele mi zostało. Zaraz dmucham belly boata i rozpoczynamy. Już widzę, tam jest miejsce startu numer 1. To znaczy, tam jest pierwsza miejscówka. Mój plan minimum, żeby było, żeby tu dotrzeć. Ale jest jeszcze plan optimum, który mówi, że za 100 metrów jest druga miejscówka, żeby się zwodować, a zyskałbym wtedy ze 4 zakręty, bo ta rzeka strasznie tu meandruje i niewielkim kosztem przejścia bym zyskał spory kawałek rzeki, dlatego podejdę tu, zobaczę, jak to wygląda i jeszcze przejdę się kawałeczek dalej. Kusi, żeby już tu się wodować. Jest ładne zejście, ładna plażyczka, ale te 4 zakręty, co tu są, też mnie kuszą, więc przejdę się, zobaczę. Trochę nie mam się jak zwodować. Znaczy, na upartego założę spodnie buty i się tu przycisnę, tylko to jest bagnicho.
Rzeka płynie, ale ciężko mi się do niej dobrać. Idę jeszcze kawałeczek dalej. Jak nic nie znajdę, to się tu wrócę i zwoduję. Dobra, mam taką miejscówę. Tu mam kanał melioracyjny, który zaraz wpada do rzeki. Więc się tu zwoduję, bo tam dalej do bagna, tam jest bagno, strasznie już nie podejdę. I przepłynę po prostu. Albo jak założę spodnio buty, to podejdę tam, nad samą rzekę, przez to bagno i zobaczę, czy tam dam radę. W każdym razie dotarłem, udało się. Jestem ciekaw, ile mi to zajęło. Czy dojście tam to był wysiłek? Tak, dojście tam to na pewno był wysiłek. Ten plecak był bardzo ciężki. Ja później jak sobie sprawdziłem wszystko na mapach, to było 4,2 km droga, którą przebyłem. Zrobiłem to w 1,5 godziny, więc no zmachałem się. Muszę przyznać, że się zmachałem, ale byłem tak szczęśliwy, że to nie miało żadnego znaczenia. Plecy mi odpadają, ten worek jest przeokrutnie ciężki. No powiem wam tak, w tą stronę luz. Zobaczymy, co będzie w drogę powrotną, jak belly boat będzie mokry. Na szczęście ta droga, tak jak już wspominałem, będzie krótsza. Dobra, oporządzam się i udało mi się dojść nad samą rzekę po lekkim bagienku. No i co, woduję się i zaczynamy tą przygodę w końcu na wodę. Po szczupaki, okonie i wielkie klenie. Zapiąłem płetwy i siedzę. Jeszcze półdupkiem na brzegu, ale uwaga, uwaga, uwaga. 3, 2, 1. Lunch. Uuu, ale że mnie trawa trzyma. Haha! Belly Boat sezon 2022 uważam za otwarty. Uuu, ale jest mega. Dobra. Byleby nie utopić aparatu, dotrzeć do celu, złowić potężne ryby. Ogień. A, numer 1, dobrze się bawić oczywiście. <laughs>
And now I'm running like there's no tomorrow. My life was on a one-way track. This ain't a story about happy ending. Oh, I could set this world on Fire, I could tear this
Na razie bez brania, ale klimacik jest po prostu przecudowny. Jest piękne niebo dzisiaj, takie słonko przebijające się przez chmury. Jest w miarę ciepło, muszę przyznać. Bałem się tego, że zmarznę, ale jest naprawdę ciepło. Nurt jest idealny, niesie mnie po prostu idealnie, naprawdę. Mam super prędkość, nie muszę w ogóle się męczyć, po prostu sobie płynę. Ryb nie ma, wiadomo, ale jest, wszystko inne jest na szóstkę z plusem. Idealnie, naprawdę idealnie.
It's not easy living with my fingers crossed.
W tej chwili jestem na takim odcinku bardzo otwartym na łąkach, ale już niedługo przede mną już się zbliża powoli las. I w lesie się zaczną korzenie. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych przepraw, gdzie będę musiał przenosić belly. Ale myślę, że tam się może zacząć. Okonie tam się mogą zacząć. A tu na razie nic się nie dzieje. Dopływam do tego zakrętu z powalonym drzewem, na którym początkowo miałem startować. Trzeba go obłowić ładnie. Jestem coraz bliżej lasu i zaczęły się pojawiać ławice płotek. Mam nadzieję, że gdzieś za nimi są okonie chociaż, bo jak na razie bez brania. No i trochę chłodno się robi, muszę przyznać. Dobrze, że mam gorącą kawę. Jestem w takim miejscu, tu jest drzewo, które jest zwalone i częściowo jest w wodzie. Tu jest zakręt z bardzo ostrym nurtem, wiruje woda. Pod moimi nogami jest masa drobnicy. W tym nawet widziałem małolutkiego okonka, ale takiego pstynkę, pstynkę. No musi tu siedzieć ryba, musi. Porzucam, zatrzymam się tu chwilę, porzucam. O la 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 la, nic nie bierze. Jeśli się nie mylę, to stary słupek graniczny. Tu kiedyś przechodziła granica Polski z Niemcami.
Miałem okonia na kajtecha. Już go widziałem przy powierzchni. Takie myślę, że pod 20 cm. Ale niestety zleciał. Szkoda, zająłem się GoPro zamiast go wyholować najpierw. Mam nadzieję, że zaraz się rozpocznie. Zmieniło się dno, jest mniej piachu, więcej zielska, widać od razu drobnicę, kilka płotek widziałem. No zaczyna się dziać, myślę. Następnym razem już wiem, że nie trzeba aż tak daleko iść. Pływam do lasu. Mam nadzieję, że tutaj będzie dużo bardziej urozmaicone dno i że zacznie się dziać po prostu. Zaczną chociażby te okonie wychodzić, bo jak na razie to dupa totalna. Ale powiem wam, że jest tak przyjemnie, te ptaki mi tu śpiewają. Trochę nawet jak już zacząłem podsypiać. Nie no, bomba, naprawdę mega jestem zajarany tym wypadem i będę takie powtarzał, myślę, dużo, dużo częściej. Może następny raz, bo nie ukrywam, że trochę mnie dzisiaj czas śpieszy, ponieważ myślę, że koło 9 to będzie autostrada z kajaków, więc mam czas do 9, czyli jakieś, nie wiem, 3-4 godzinki, ale chciałbym wybrać sobie taką rzekę, gdzie nie ma kajaków, przynajmniej w takiej ilości, bo tutaj to są korki z tych kajaków. I chcę się zatrzymać na spokojnie, sobie może jakiegoś ognicho rozpalić, żeby się trochę dogrzać. No w każdym razie opcji jest multum i będę kombinował. Tak tu się wychylam cały czas, bo kurde, to dno jest niesamowite, się zmienia i no jest kozacko, jest naprawdę kozacko. Jestem lekko wydygany, bo dziób ma potężny. Witam pana. Ale to jest piękne zwierzę. Dobra, już widzę, że czeka mnie teraz przebitka przez tamę bobrową. Aj. No niestety, kurde, nic się nie dzieje. Chciałbym trafić chociaż na statkę okoni, no. 5 okoni. Byłoby bosko. 5 okoni, mały szczupak. Taki wyjazd. A tak to nie wiem, chyba będzie trzeba powtórzyć. Dobra. Jakiś hardcore mnie tu czeka. Nie wiem, czy nogi w górę idę z prądem, czy się rozpędzamy. Dobra, jakoś tam przejdę.
No, utknąłem. Muszę się wędkę odepchnąć. O, poszło. Dobra. Ale tu zrobiłem drzewo zwalone. Pogoda mi się iście wędkarska zrobiła, ale ryby dalej nie biorą. Strasznie mi jest przykro, jak tu pływam i widzę, jak z pięknej rzeki zrobili po prostu kanał. No niestety, inaczej się tego nie da określić. To w ogóle ta rzeka, jak ja byłem mały i spływałem tutaj z maską i z fajką tą rzeką i oglądałem, co się dzieje pod wodą i jak to wyglądały brzegi. W ogóle zupełnie co innego niż teraz. Teraz wszystko wykarczowane, wszystko pod kajaki. Teraz wszystko jest tylko po to, żeby się nachapać hajs. Dramat, jak można tak zniszczyć tak przepiękną rzekę.
I wait for the easy, I wait for the calm. I'm trying to hold on, but it's knocking me down and it's keeping me up all night. Without any mercy, without reason.
Ręka rybą śmierdzi, malutki okonek, ale jest wywalczony. Kolejny, kapka mniejszy i to jest miejsce dobre, żeby się na sekundę zatrzymać.
Instead of being clever, I keep breaking my own heart. I keep breaking my own
Uuu, szczupaczek cię ma.
Echoes from the past, I see it falling, and it's going way too fast. They say you love me, but I know that God only knows. Oh, I need someone to guide me through the highs and the lows. Without any mercy, without reason or rhyme. I don't know what took you all this time. What you gonna do with your love? And I thought that forever could Never fall apart.
Ale ma oko niesamowite. Ale ma, zobaczcie, niesamowite oko. Takie wyraźne. Ale piękny oko. Ale piękny oko. Uhuhu. Leci. Dotarłem do mojej destynacji, tam w tle widać mostek. I tutaj kończy się moja przygoda. Mógłbym popłynąć jeszcze dalej i wypłynąć do morza, ale nie chcę mieć wszystkiego w piachu, więc sobie tą przyjemność odpuszczam, może innym razem spróbuję. No i co? Było przekozacko. Teraz mnie czeka część, której się najbardziej obawiałem, czyli powrót z mokrym belly i w mokrych butach. Ale warto było tak czy inaczej. O, mostek jest. Super, gdzieś tu muszę się zatrzymać i wyjść z beli. Szkoda, że ryb było tak mało, ale tak bardzo cichcem myślę sobie, żeby jutro powtórzyć to, tylko na krótszym odcinku, a bardziej się skupić na miejscówkach i je obrzucać. Ruszam, nie mam daleko, ale kawałek jest. Zostawiłem sobie spodnie buty na tyłku i buty. Wyglądam jak wyglądam, muszę przez wioskę przejść, ale trudno się mówi. <laughs> Dotarłem do domu. Powiem wam tak. Podsumowując, powrót strasznie to ciężkie, ale czy tak naprawdę belly boat jest takim pływadłem, które można zastosować do takiego turystycznego wędkarstwa, czyli właśnie idziemy gdzieś, chwilę łowimy, później idziemy znowu gdzieś indziej. Jest to ciężkie, trzeba mieć dobrą kondycję, ale jak widzicie, mi się udało. Plecy mnie bolą, jest to ciężkie, ale też tak, już wiem, że kotwicy nie potrzebowałem zupełnie, na przykład jak będę jutro szedł, to nie wezmę. Pudełka z trzech muszę zrobić jedno. I to tyle. I wydaje mi się, że będzie dużo lżej i dużo wygodniej. Tak więc dzięki, że zostaliście do końca. Polecam każdemu z was taką przygodę i zapraszam na kolejne moje filmy. Dzięki, na razie.